Czołem, witam Was serdecznie na kanale Gdzie zaczyna się wojsko. Dzisiaj chciałem opowiedzieć w kilku słowach o pewnym problemie, który widzę, że może dotknąć nasze wojsko i mam nadzieję, że ten problem w jakiś sposób zostanie zaadresowany, tak by no, skutki tego problemu no, w jak najmniejszym stopniu dotknęły nasze wojsko, nasze jednostki wyposażone w czołgi, żeby zdolności naszego wojska były jak największe. Chodzi o to, że możemy zaobserwować taką sytuację, że będziemy mieli dziurę w dostępności czołgów dla wszystkich naszych batalionów. Mogę przypomnieć, że w Polsce w tej chwili mamy trzynaście batalionów czołgów. Są to cztery bataliony w jedenastej dywizji, jeden batalion w dwunastej dywizji, cztery bataliony w szesnastej dywizji i cztery bataliony w osiemnastej dywizji. Bardziej szczegółowe informacje zobaczycie na ekranie. Spośród tych trzynastu batalionów cztery bataliony wyposażone są w czołgi Leopard. Etatowo jest to dwieście trzydzieści dwa wozy i fizycznie mamy dwieście czterdzieści siedem czołgów. Nadmiarowe trafiają do ośrodka szkolenia Leopard głównie. Podobna sytuacja z czołgami rodziny T siedemdziesiąt dwa. Etatowo dziewięć batalionów to pięćset dwadzieścia dwa czołgi. Natomiast faktycznie wedle informacji, jakie udało mi się znaleźć, i to określa stan naszego wojska jeszcze przed dostawami dla Ukrainy, udało mi się znaleźć informację, że nasze wojsko posiada faktycznie pięćset trzydzieści trzy czołgi rodziny T siedemdziesiąt dwa, czyli dwieście trzydzieści dwa czołgi P T dziewięćdziesiąt jeden oraz trzysta jeden czołgów T siedemdziesiąt dwa. Informacja o tych trzystu jeden czołgach pochodzi z artykułu na portalu Defense dwadzieścia cztery. Przypuszczam, że może ona nie być super dokładna, ale myślę też, że nie odbiega za daleko od rzeczywistości. Na czym polega problem z czołgami? Otóż problem ten zaczął się w jakiś sposób yy, przez to, że obecna władza postanowiła utworzyć dwa dodatkowe bataliony czołgów, natomiast w momencie tej decyzji politycznej nie było za bardzo sprzętu, w którym można by po prostu stany tych jednostek wypełnić i sięgnięto po rezerwy T siedemdziesiąt dwa, które były na stanie Agencji Mienia Wojskowego. Oczywiście czołgi te niekoniecznie były sprawne, dlatego też jakiś czas później pojawiła się koncepcja przywrócenia im sprawności technicznej oraz modyfikacji czołgów T siedemdziesiąt dwa. Umowa, którą zawarto, obejmowała dwieście trzydzieści czołgów plus opcje na kolejne. I jeżeli chodzi o stan realizacji tej umowy, tutaj warto też wspomnieć, że w wywiadzie Defense dwadzieścia cztery z prezesem P G Z Sebastianem Chwałkiem, opublikowanej dwudziestego piątego kwietnia, mowa była o osiemdziesięciu dwóch dostarczonych już wojsku T siedemdziesiąt dwa M jeden R i około trzydziestu wozach, jakie są na pracach i najprawdopodobniej zostaną ukończone do końca tego roku. Przy okazji również może też wspomnę o tym, że była mowa również o około trzydziestu Leopardach dwa P L, jakie zostały już przekazane wojsku. Chodzi o wozy zmodernizowane do tego standardu.
No cóż, jeżeli tempo modernizacji będzie takie, jak było w dwa tysiące dwudziestym pierwszym i jest w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, to możemy oczekiwać, że modernizacja tych wozów nie zakończy się przed rokiem dwa tysiące dwudziestym siódmym. Doszło do wojny na Ukrainie, której efektem jest to, że Polska nie tak dawno przekazała dwieście trzydzieści sześć czołgów T siedemdziesiąt dwa. Tutaj nie mamy dokładnych informacji o, o tym, jakie wersje reprezentują te czołgi i nie mamy informacji, czy wszystkie pochodzą z jednostek operacyjnych, czy też na przykład część czołgów pochodzi z Agencji Mienia Wojskowego. Jedyne co wiemy, że na pewno, że w tej liczbie zawierają się w jakiejś liczbie czołgi zmodyfikowane T siedemdziesiąt dwa M jeden R. Natomiast nie wiemy, czy przekazano wszystkie T siedemdziesiąt dwa M jeden R, czy tylko część. Z jednej strony nie jest to aż taki duży problem, choć jest to problem. Pozbawiliśmy się czołgów, które trafią na wyposażenie czterech batalionów pancernych. Oczywiście z tym zaznaczeniem tego, że być może część wozów nie była z jednostek operacyjnych, no ale nie, nie znamy liczb, nie wiemy tutaj o detalach. I trzeba być przekonanym również o tym, że przekazano raczej te wozy będące w lepszym stanie technicznym niż te będące w gorszym stanie technicznym, z prostego powodu, że te czołgi przekazujemy Ukrainie po to, żeby użyła ich bojowo, a nie po to, żeby podniosła sobie teoretycznie liczbę czołgów, jaką posiada, chociaż wozy są niesprawne. Jest to problem, ale jest to problem tymczasowy, ponieważ do dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, wtedy ma to się zakończyć, mamy otrzymać dwieście pięćdziesiąt czołgów M jeden A dwa Abrams w najnowszej podwersji. Tak więc o ile nie mamy tych czołgów w tym momencie, to braki te zostaną zastąpione. Pamiętać trzeba też o tym, że mamy cztery bataliony czołgów Leopard dwa. Jak już mówiłem, czołgi Leopard dwa są modernizowane. W przypadku wozów nowszych wersji A pięć one, one nie przechodziły jeszcze głównego remontu od momentu, jak je otrzymaliśmy i wiem, że one te remonty też przechodzą. Z jednej strony wyłącza to nam część wozów z eksploatacji, ale z drugiej strony możemy liczyć, że no, w ciągu kilku lat, właśnie licząc ten dwa tysiące dwudziesty szósty dwudziesty siódmy rok, no, będziemy dysponować czterema batalionami nowych, praktycznie rzecz biorąc nowych czołgów Abrams, bo te czołgi no, teoretycznie korzystają z elementów starszych wozów i będziemy dysponować tak naprawdę wyremontowanymi wozami Leopard dwa A pięć lub też zmodernizowanymi wozami Leopard dwa P L, również na wyposażeniu czterech batalionów. Ponadto pozostaje kwestia czołgów P T dziewięćdziesiąt jeden i T siedemdziesiąt dwa. Tak jak tutaj nam wychodzi z tych obliczeń, pozostaje nam kwestia wyposażenia pięciu batalionów czołgów. Tak więc teoretycznie mamy na styk dla czterech batalionów P T dziewięćdziesiąt jeden, a także mamy, musimy mieć rezerwę dla wyposażenia kolejnego batalionu na T siedemdziesiąt dwa. I tą rezerwę też w tym momencie mamy.
Jeżeli policzymy, że Polska dysponowała trzysta jeden czołgami, od tego odejmiemy dwieście trzydzieści sześć czołgów, jakie przekazaliśmy na Ukrainę, to wychodzi nam, że powinno nam pozostać przynajmniej sześćdziesiąt pięć czołgów. Oczywiście o ile nie dysponujemy kolejnymi egzemplarzami, które mogą pochodzić z Agencji Mienia Wojskowego i mogą na przykład być wysłane do zakładów w Łabędach po to, żeby też przejść ten proces remontu i modyfikacji. Ile i jakich tych czołgów mamy, to ja tego nie wiem i takie informacje publicznie nie są dostępne. Jaki z tego wynika wniosek? Otóż pojawiają się w tej chwili takie propozycje, że powinniśmy tak naprawdę wydać na Ukrainę wszystkie czołgi T siedemdziesiąt dwa, w ogóle rodziny T siedemdziesiąt dwa, a więc wliczając P T dziewięćdziesiąt jeden. Ja bym bardzo chciał, żebyśmy mieli taką możliwość przekazać te czołgi Ukrainie, bo tu nie jest problemem dla mnie przynajmniej to, że wysyłamy je na Ukrainę, tylko chodzi mi o to, żebyśmy całkowicie nie rozmontowali własnego potencjału wojskowego robiąc to. Natomiast przekazując wszystkie czołgi, my zostaniemy tak naprawdę z mocno rozmontowanymi zdolnościami i te czołgi P T dziewięćdziesiąt jeden i T siedemdziesiąt dwa, one są nam potrzebne, natomiast myśleć o ich wycofaniu i zastąpieniu możemy dopiero po roku dwa tysiące dwudziestym szóstym, dwudziestym siódmym, mniej więcej w tych granicach czasowych. Pojawia się taka koncepcja, że Niemcy mogliby nam przekazać jakieś, jakąś liczbę czołgów Leopard dwa. Przekazać wcale nie oznacza, że one są przekazane za darmo. Dla mnie sformułowanie przekazać oznacza, że są przekazane, a nie oznacza to wcale braku kompensacji za to. I na pewno przyjęcie na przykład jednego batalionu, choćby jednego batalionu i jakiejś liczby czołgów ponad to, żeby stworzyć jakąś taką rezerwę operacyjną ponad te minimum wyposażenia etatowego batalionu, to myślę, że byłoby to bardzo dobre. Nie wiem, na ile jest możliwe w obecnej sytuacji politycznej, natomiast bardzo chętnie bym przywitał kolejny batalion, czyli powiedzmy nawet do stu czołgów Leopard dwa jako wyposażenie jednego batalionu i kolejne wozy jako taką rezerwę remontową, szkolną i tak dalej. To by było bardzo pozytywne. Oczywiście wozy te niekoniecznie musiałyby być sprawne, tak jak wątpię, żeby ktoś trzymał w pełni sprawne operacyjne wozy. A jeżeli one nie byłyby sprawne, to tak naprawdę fajnie by było, że dostaniemy te czołgi, ale trzeba byłoby je wysłać do zakładów Bumar Łabędy, by przeszły też ten proces modernizacji do standardu Leopard dwa P L, co przy obecnym tempie też zajęłoby kilka lat. Natomiast ja jestem cały bardzo pozytywnie nastawiony do przejęcia kolejnych Leopardów dwa, natomiast zdaję sobie dobrze sprawę, że możliwości takiego rozwiązania byłyby ograniczone. Natomiast do stu czołgów jako wyposażenie jednego batalionu, super pomysł dla mnie, moim zdaniem super koncepcja. To pozwoliłoby nam wycofać tak naprawdę czołgi T siedemdziesiąt dwa już całkowicie. Po tym dwa tysiące dwudziestym szóstym, dwudziestym siódmym, dwudziestym ósmym roku w okolicach tego, tych lat można by zaplanować zakup kolejnej partii Abramsów, kolejnych dwustu pięćdziesięciu czołgów dla kolejnych batalionów.
I to całkowicie by nas przeniosło tak naprawdę na nowe, nowoczesne czołgi, bo wtedy dysponowalibyśmy ośmioma batalionami czołgów Abrams. Przypuszczam, że w, w tych latach to już byłaby wersja S E P cztery, niekoniecznie S E P trzy. One się mają różnić przede wszystkim pod względem wyposażenia elektronicznego, wewnętrznego, strukturalnie, zewnętrznie, jeśli chodzi o pancerz, o takie fizyczne elementy, to te wersje mają być tożsame. W ramach tej wersji S E P trzy wprowadzane są dość głębokie zmiany, natomiast kolejna wersja ma obejmować bardziej wyposażenie niż platformę. Mając pięć batalionów czołgów Leopard dwa i kolejne osiem batalionów czołgów Abrams, to w najnowszych wersjach, no to myślę, że można by już patrzeć na te nasze siły pancerne jako na wskroś nowoczesne. Czemu jestem przeciwny? To po prostu mnożeniu bytów ponad miarę, czyli wprowadzaniu czołgu innego niż Leopard dwa lub Abrams do naszego wojska. Jak widzimy, te nasze wojska nie są aż tak rozbudowane, aż tak liczne, żeby w ogóle istniała potrzeba prowadzenia takich sił. Natomiast moim zdaniem, jeżeli chodzi o to, o rozwiązania takie logistyczne, to, to byłoby z dużą szkodą, naprawdę z dużą szkodą dla naszego wojska. Robienie czegoś takiego to byłoby naprawdę bez głowy. Tak więc podsumowując, niestety, ale jestem przeciwny, głęboko przeciwny przekazywaniu kolejnych czołgów na Ukrainę. Już oddaliśmy tyle, ile byliśmy w stanie. Możemy tutaj wesprzeć Ukrainę w inny sposób, chociażby zapewniając zdolności remontowe dla ich sprzętu, które krótko mówiąc mogliby nam oddawać sprzęt, czy te czołgi, które my im przekazaliśmy, czy czołgi inne, innych typów. Tutaj zaznaczyć trzeba, że na przykład Rumunia partię czołgów T siedemdziesiąt dwa zadeklarowała, że przekaże Ukrainie, natomiast są to czołgi, które nie były w eksploatacji i one po prostu będą wymagały przywrócenia sprawności i przy okazji można by zastosować na nich taki pakiet, no jak ten polski pakiet T siedemdziesiąt dwa M jeden R, czyli no chociażby tą termowizję, to jest coś, co, co jednak jest jakościową różnicą. Także w ten sposób moglibyśmy wspierać Ukraińców lub remontować czołgi, które oni używają i które mogą być uszkodzone albo mogą po prostu wymagać remontu ze względu na zużycie elementów. Wiadomo, że w warunkach bojowych ten sprzęt potrafi się zużywać bardzo szybko. W ten sposób moglibyśmy ich jeszcze wesprzeć. I oczywiście przekazując inne typy uzbrojenia, na pewno nie będę płakać za B W P jeden. Na, na pewno fajnie by było, gdyby udało się uzyskać jeszcze jakąś dodatkową partię Leopardów. One nie rozwiążą całkowicie problemów, natomiast Leopard dwa myślę, że powinien być tutaj traktowany. Abrams przejmie pałeczkę jako najnowocześniejszy czołg w naszym wyposażeniu, natomiast Leopard jest wciąż platformą jak najbardziej perspektywiczną, no to są jakby nie patrzeć czołgi tej samej generacji co Abrams, chociaż oczywiście te konkretne wozy, które my używamy, będą miały mniejsze możliwości niż te konkretne wersje Abramsa, które dostaniemy, ale to już jest detal większy, natomiast na pewno Leopard dwa jest cały czas perspektywiczny w perspektywie no kolejnych dziesięciu do piętnastu lat jak najbardziej. I przeciwny jestem wprowadzaniu, mnożeniu tych platform ponad, ponad sensowną ilość i, i po prostu nie widzę potrzeby wprowadzania kolejnego typu czołgu. Natomiast pamiętać trzeba, że ludzie promujący na przykład, o, przekażmy wszystkie czołgi i tu będzie na przykład czołg koreański, taki czy inny, no to często są ludzie reprezentujący interesy na przykład przemysłu zbrojeniowego, tak, i yy, bo przemysł zbrojeniowy po prostu miałby w tym interes, że oddając te czołgi, no oni mieliby w tym po prostu zarobek. Natomiast nie sądzę, żeby to było niezbędne i z pozycji Ukrainy, która właśnie no, dysponuje dużą liczbą czołgów i myślę, że nie byłoby to niezbędne również z pozycji naszego, naszego wojska, potrzeb naszego wojska. Nie ma sensu mnożyć bytów ponad miarę. Tyle ode mnie. Na razie. Trzymajcie się.